Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Jesteśmy u księdza prałata Pawła Ptasznika w samym centrum Rzymu, w kościele, przy kościele świętego Stanisława Biskupa i Męczennika. Jakie to miejsce szczególne dla Polaków?
No, to jest najstarsza polska placówka, polski kościół poza granicami kraju. Sięga swoimi początkami roku jubileuszowego tysiąc pięćset siedemdziesiątego piątego, kiedy kardynał Hozjusz zdał sobie sprawę z tego, że Polacy nie mają w Rzymie takiego miejsca, w którym mogliby się zatrzymać i znaleźć pomoc i duchową, i materialną, i poprosił Grzegorza trzynastego, papieża, o to, żeby takie miejsce w Polsce wyznaczył. Trzy lata później otrzymaliśmy dla nacji i Kościoła w Polsce właśnie ten kościół. Więc od tamtego czasu, z krótką przerwą, wtedy kiedy po powstaniu listopadowym przejęli to miejsce Rosjanie, jest to centrum polskiego duszpasterstwa w Rzymie.
Czy to miejsce odwiedzał święty Jan Paweł drugi?
Karol Wojtyła jako biskup krakowski przybywał tutaj za każdym razem, kiedy był w Rzymie. Tych wizyt było przynajmniej dziewięćdziesiąt dwie, te są udokumentowane. Natomiast jako papież był trzykrotnie. Po raz pierwszy w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, kiedy nie mógł pojechać na ósmego maja do Polski, żeby obchodzić dziewięćsetlecie śmierci świętego Stanisława. Przyszedł tutaj i świętował tę rocznicę z nami. Potem w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim na czterechsetlecie konsekracji Kościoła i w roku jubileuszowym dwutysięcznym również po Wielkiej Nocy przybył tutaj, żeby z nami się modlić.
Dla milionów ludzi, milionów Polaków to człowiek wyjątkowy, wyjątkowy święty, a dla księdza prałata bardzo szczególnie ktoś wyjątkowy.
No, ja miałem tę wielką łaskę współ-, możliwości współpracy z nim przez prawie dziesięć lat i to była bliska współpraca i codzienny kontakt, więc jestem Bogu wdzięczny za to, że mogłem być świadkiem Jego posługiwania i Jego świętości również.
Jakiej świętości?
Cóż, Jego świętość rozpoczynała się od tego, że był wspaniałym człowiekiem, bardzo życzliwym, otwartym na drugiego człowieka, pełnym życzliwości i, i zainteresowania jego sprawami, a równocześnie był człowiekiem oddanym całkowicie Jezusowi Chrystusowi i wszystko, co robił, co podejmował, to było z tym podstawowym pytaniem, co na moim miejscu zrobiłby Jezus Chrystus.
To był człowiek wielkiej modlitwy, żarliwej, żarliwego oddania Jezusowi i to mogliśmy obserwować każdego dnia. Oczywiście przez właśnie tę ludzką prostotę nie stwarzał jakiejś aury nadzwyczajności, dlatego nie myśleliśmy nigdy o, o nim jako o świętym, ale jako o wielkim człowieku, z którym mogliśmy być.
Ale tam nie było żadnych kompromisów, jeśli chodzi o prawo Boże.
Jeśli chodzi o prawo Boże, nie było kompromisów. Ojciec Święty był człowiekiem, jak powiedziałem, całkowicie oddanym Jezusowi Chrystusowi i we wszystkim, co podejmował, dostosowywał się do wymogów Ewangelii, do wartości, które chrześcijaństwo ze sobą niesie.
Zależało mu przede wszystkim na drugim człowieku, na tym, z którym miał kontakt. On zresztą to powiedział, że człowiek jest drogą Kościoła.
Zależało mu na Kościele jako wspólnocie, ale zależało mu też na każdym, kogo spotykał na co dzień. I ludzie, którzy, z którymi dzisiaj się spotykam, a mieli możliwość kontaktu z Janem Pawłem drugim, zawsze wspominają jego spojrzenie. To spojrzenie, w którym mogli odczytać, że dla nich, dla niego w tym momencie są ważni tylko oni.
W tle naszej rozmowy zdjęcia w zasadzie już z zamkniętej wystawy, gdzie wspominamy ten moment odejścia Jana Pawła drugiego. Na pewno po ludzku było bardzo ciężko.
Jak już wielokrotnie mówiłem, dla mnie sam moment odejścia Jana Pawła drugiego nie był tak bolesny, jak dzień, w którym otrzymałem testament po to, żeby go zacząć tłumaczyć. To było kilka dni przed śmiercią. I wtedy, kiedy cały Kościół modlił się za Jana Pawła drugiego i o jego zdrowie, ja wiedziałem, że ten testament za chwilę zostanie odczytany. Natomiast moje pożegnanie z nim było w dniu śmierci, w południe. Miałem to szczęście, że wtedy również był tam obecny kardynał Ratzinger i razem mogliśmy otrzymać błogosławieństwo od odchodzącego Jana Pawła drugiego.
Ja wiem, że to bardzo trudne, a może ksiądz prałat nie może tego mówić, co powiedział wtedy papież święty Jan Paweł drugi.
Ojciec Święty wtedy no, już był w takim stanie, że niewiele mógł powiedzieć. Ja, i to pozostanie zawsze w moim sercu, wspominam moje imię wypowiedziane z wielkim trudem właśnie po błogosławieństwie.
Za chwilę spotykamy się w Bydgoszczy trzydziestego maja na koncercie zatytułowanym Szukałem Was. I to są również słowa Jana Pawła drugiego, jak on nas szukał.
No cóż, cały jego pontyfikat był poszukiwaniem człowieka.
I na różne sposoby, przez sprawowaną liturgię, przez przemówienia wygłaszane, przez spotkania z różnymi ludźmi indywidualne i w wielkich grupach. To było poszukiwanie człowieka dla Chrystusa. I on cały czas miał od początku pontyfikatu to pragnienie, żeby pozyskać jak najwięcej ludzi dla Chrystusa.
Z jakim przesłaniem ksiądz prałat przyjedzie do Bydgoszczy, opowiadając nam o świętym Polaku?
Ja chciałbym, jeśli to będzie możliwe, podzielić się moim przeżywaniem tych lat spędzonych z Janem Pawłem drugim, ale nie od strony wydarzeń czy anegdot, ale bardziej zwróciłbym uwagę na jego nauczanie na różne tematy, które do dzisiaj są bardzo aktualne.
Co powinniśmy zrobić, żeby ta pamięć rzeczywiście była trwała, żebyśmy nie skupiali się właśnie na tych powierzchownościach, chociażby kremówki, papież w górach, ale żeby było to coś pogłębionego.
Myślę, że to jest ważne, żeby znać Jana Pawła drugiego jako osobę i sposób jego funkcjonowania. I tu pomagają różne archiwalne filmy, które pozwalają nam poznać jego głos, jego sposób reakcji, przemawiania. Natomiast no, powinniśmy wrócić do czytania tego, co przez cały swój pontyfikat napisał. Tego jest bardzo dużo i na wszelkie możliwe tematy. No, oczywiście to wymaga pewnego wysiłku, ale jest możliwe.
Księże prałacie, często rozmawia ksiądz z Janem Pawłem drugim?
Rozmawiam bardzo często i czuję jego opiekę. Jest mi, jest mi wciąż bardzo bliski.
Zapraszamy do Bydgoszczy trzydziestego maja, Sisu Arena, koncert Szukałem Was. Dziękuję księże prałacie za gościnę w Rzymie.
Bardzo dziękuję. Szczęść Boże.
Wszechmocny Boże, ja ani strachu nocnego się nie boję.